<laughs> Dawaj.
Moi drodzy, witamy Was znowu na naszym kanale. Dzisiaj nagrywamy kolejny film z serii Codzienne Życie i jak pewnie zauważyliście, przyjechaliśmy do Lwowa. No, ostatnim razem nie udało nam się zrobić filmu, który pokazałby noworoczny czy bożonarodzeniowy jarmark, ale tym razem myślę, że coś będzie otwarte i przejdziemy się po tym jarmarku i zobaczymy, jak to wygląda tutaj we Lwowie. No i oczywiście połowa tego wideo będzie zrobiona w dzień, a druga połowa wieczorem. Bo uwierzcie mi, wieczorem, kiedy jest ciemno, kiedy młodzież tu przychodzi, to jest o wiele lepszy klimat. Także zapraszam na bożonarodzeniowy jarmark we Lwowie. Chodźcie. Moi kochani, jesteśmy już na jarmarku. Jak widzicie, większość sklepików jest już otwarta. No pewnie pamiętacie, że ostatnim razem nie udało nam się nagrać, bo to wszystko było dopiero w przygotowaniu. Był też pan, który był takim mistrzem drugiego planu. Mam nadzieję, że dzisiaj za plecami nikogo nie ma i że można zobaczyć, jak te wszystkie sklepy fajnie wyglądają. Także chodźcie, przejdziemy się po jarmarku, może coś kupimy, może zobaczymy, co tu sprzedają, różne pamiątki, jedzenie. A tak jak Wam wspomniałem, część zrobimy teraz, a część wieczorem. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, jak widzicie, jest tutaj dużo różnych rzeczy, które można sobie kupić, i pamiątki, i coś do jedzenia, i nawet gdzieś tam widziałem kolorowe chipsy.
Kolorowe chipsy.
Także chodźcie, porozmawiamy z różnymi takimi sprzedawcami, zobaczymy, jak to wygląda. Moi drodzy, tak jak wam wspomniałem, odwiedzamy różne stragany. Jesteśmy u pani Sofii, która sprzedaje bardzo fajne kiełbaski, ziemniaczki. Można tu się zatrzymać na jakąś drobną przekąskę. Można też coś mocniejszego do picia kupić, żeby trochę się w ten chłodny dzień ocieplić. A jako że ja jestem dzisiaj za kierownicą, a w ogóle też nie piję alkoholu, także zmieniamy perspektywę. Teraz ja stoję za kamerą, a Ania będzie gwiazdą naszego YouTube'a. Zapraszam.
Е, ні, простою. А з чого? Це на саме. Ага. А це мигдалеве.
No dawaj, dawaj, nie bijся. Koronawirus, nie można wspólno iść. Drogie dzieci, jeśli to oglądacie, ksiądz dzisiaj je niezdrowe jedzenie. Nie naśladujcie. Nawet smaczne. Moi drodzy, zjedliśmy już kiełbaskę z frytkami. Była smaczna, nie powiem. Podzieliliśmy się z Anią, no ale jak to obiad, najpierw konkrety, a potem coś słodkiego. Także teraz zapraszamy na deser. Та візьмі щось більше. А для мене щось. Moi kochani, no oczywiście, jak wam wspomniałem, są tu różne rzeczy, które można kupić, ale jednym z takich fajnych miejsc jest to, że spotkaliśmy pana Andrija, który no, ma swoją pasiekę i sprzedaje miód domowej roboty. Także takie perełki też można tutaj znaleźć. I teraz troszeczkę tego miodu sobie e, kupimy. Oczywiście znowu gwiazdą będzie nasza Ania, a pan Andrij coś nam opowie.
Ви маєте по всій країні, так?
Moi drodzy, powoli zbliżamy się do końca pierwszej części. Tak jak wam wspomniałem, ten dzień odwiedzaliśmy różnych sklepikarzy. Widzieliście, jak pojedliśmy trochę kiełbaski, kupiliśmy domowy miód. No i jesteśmy tutaj na e, zakończeniu tego bożonarodzeniowego jarmarku. No ale tak jak wam wspomniałem, wrócimy tutaj wieczorem e, i myślę, że będzie o wiele, wiele ciekawiej. Także zapraszam do dalszego oglądania.
Бо прийдуть до тебе ми праздники гостя. Земле син Божий народився.